O, taka piękna sytuacja trafiła mi się w tym pięknym nowym roku. Zapchany komin dymowy, ale proszę zwrócić uwagę, jak pięknie tu jest zrobione z tymi kamienka, kam, kamionkami. A jedna to sobie tutaj stoi dosłownie, o, tylko sobie stoi, więc jak będzie jakiś duży wiatr, to spadnie komuś na głowę. A dużo nie waży, tylko dwadzieścia pięć kilo. Może się nic nie stanie. A tak w ogóle to żartuję, zaraz to zdejmę, bo po to są właśnie przeglądy kominiarskie, żeby takie rzeczy eliminować, bo przeglądy kominiarskie są po to, żeby było bezpiecznie i tego Państwu w nowym roku z całego kominiarskiego mojego serca życzę. Dziękuję.